Hej ziomeczki, z tej strony Polski LOL, a dzisiaj nagram filmik y, pomagający mojemu koledze, jak ściągnąć za darmo nagrywarkę na Androida, jak jest płatna w sklep Play. Po prostu wchodzimy na sklep Play, wpisujemy w wyszukiwarkę cztery, trzy, h, h, o, tu nam się powinno pojawić cztery szarek, czy jakoś tak. Tutaj jest to. Pobieramy to, ja już to akurat mam. No. Gdy wchodzimy na cztery szaret, wpisujemy, no, co jest? S, R, Y, Y, K, Pro. Ja powinnam wynaleźć, chyba. Chyba że źle wpisuję. Coś źle wpisałem. Screencast to, no, tu chodź. Tu niech będzie. Ja muszę sprawdzić, jak to dokładnie się wpisało. Tutaj ja wybieramy Explorer. Download. Eee, gdzie ja to mam? Hmm. O, tutaj mam Screencast Video Recording. To trzeba. To tu. Tu, gdzie myszka się pokazuje. Tego trzeba ściągnąć. Screencast Video Recorder. To wpiszemy teraz tak. Spróbujemy. Mm, cast video. Zobaczmy teraz. Recorder mogę jeszcze napisać, ale o, i mamy. Jako pierwszy ten. Pobieracie ten plik i będziecie mieć screencast, którego mam tu. I jak widzicie, chodzi bardzo płynnie, mam już parę filmów. Tutaj mam ustawienia i tak dalej. Mogę jeszcze powiedzieć, co może, jak można ustawienia ustawiać i tak dalej. Tak, nie wiem, przyspieszę czas, ale to chyba każdy będzie obczajał. No i to tyle. To jest dla mojego kolegi z gry Tanktastick, który chce mieć też i chce zacząć karierę na YouTubie, więc to tyle. Cześć, na razie.